Siema widzowie, tutaj Antpio i w dzisiejszym odcinku będziemy mu robić mój pierwszy tytuł gracza. Dobra, ale tak już bez przedłużania, jak widzicie, ja tu mam ten tytuł gracza do Mico, tak cię to bawi. No i no, będziemy sobie go właśnie teraz odblokowywać, więc widzimy się już w gierce. Dobra widzowie, ja już jestem w gierce, no i mamy Mico, z którym no przydałoby się go zabić. Ale no jak wiecie, jak ja pierwszy skoczę na tego Mico, to on jak wtedy skoczy, to mnie prędzej zabije. Tutaj jesteśmy trochę w ten, w słabym miejscu, bo tutaj jest ten kieł i jak widzicie, no mamy dość duży problem, bo mnie zaraz zabije, ale uciekłem, uciekłem. Czekaj, nie, nie, skoczyłem do Leona. Jestem w bardzo słabej sytuacji, widzowie. To się może bardzo źle skończyć. Czekajcie. Uwaga. Uciekłem im. Widzowie, uciekłem im. Mamy to. Dobra, widzowie. Ee... To jest bardzo trudna gierka tak w ogóle. I no co, tutaj mamy jakiegoś Mico, dwa cubiki, no ja niestety mam zero. Więc no, raczej go nie pokonam, bo ponieważ no, on też ma tarczę i próbuje jakoś to uciekać. Czy to się mi uda, tego nie wiem, ale cisnę. Uda mi się. Uciekłem. Uciekłem. Dobra widzowie, no ja jestem w następnej rundzie, na tamtą nie pytajcie, co się tam, tam działo, no bo nie moja wina, że Bibi mnie zepchnęła do krzaka. No.
One minute later.
Dobra, tutaj mamy no, dość dobre miejsce, to jest dobry kącik, ponieważ no nikogo tutaj nie ma i szybko możemy sobie przetrwać długi okres czasu, więc no co, no tutaj mamy y, Edgara. W ogóle ten Edgar według mnie może na mnie zaraz skoczyć, bo on ma tego, co mu się automatycznie ult ładuje i no jest duża szansa, że mu się zaraz doładuje i do mnie skoczy. Ale tak sobie już teraz myślę, że raczej to mu nic nie da, ponieważ no jak jest Edgarem, a jestem Mico, to szybko sobie ucieknę. No i co, no. Chłopie, ten Edgar to jest jakiś dziwny, ponieważ no staliśmy tutaj jak nic minutę. No ale co, no. Jesteśmy teraz bardzo w sytuacji takiej, co jest bardzo ważna, ponieważ no jest jedna osoba i już nie. Wiesz, wiecie ile brakuje? Dwóch chyba, żeby miał tytuł. Bardzo mało miejsca już mam, no niestety raczej nam się to nie uda. Pięć osób, jedna osoba i widzowie, mamy tytuł. Czy to się uda? Uwaga, uwaga, uwaga. Nie, Kit, nie, Edgar, no.
Dobra, widzowie, no następna runda. Jesteśmy już. No i ciekawe, jak nam to pójdzie. No, mam nadzieję, że już nam to yy, ten pójdzie bardzo dobrze. No ja tutaj uciekam sobie właśnie od Jack, Jessie, bo, bo no cięż, nie, nie, nie umiem się jakoś tak bardzo bić na takie postacie typu Jessie, tym Mico, no bo wiecie, Mico nie zawsze na wszystkie postacie, tym bardziej jak masz yy, tyle samo cubów, nie masz. Dobra widzowie, a jako że my tutaj czekamy, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Bo jako że rozwinie mój kanał, to, to więcej osób zobaczy właśnie takie filmy jak ten. W ogóle ta Jessie mi nie daje wejść do krzaka. Czekajcie. No właśnie, no nie daje mi wejść w ogóle ta Jessie do krzaka i nie wiem, jak ja mam to zrobić, żeby ją ominąć. I sorry, że ja tak w ogóle kampiłem, ale no nie da się inaczej. W ogóle ciężkie są te rangi teraz, ale czekajcie, próbujemy pokonać kruka i kurde, no niestety nie udało nam się, widzowie. No ale co no. Do następnej rundki ciśniemy i może nam się uda. Dobra widzowie, następna runda i mam nadzieję, że to będzie ostatnia, ponieważ no tyle już tutaj zagrałem, że chyba mam tak na minusie. Dobra widzowie, tutaj jest jakiś Edgar i mam nadzieję, że no nie podleci tu do mnie, bo wtedy będę miał, no nie powiem jakiego rage'a, no ale co? Proszę. To jest ta runda chyba. To jest tak runda! Widzowie, mamy tytuł gracza. Zobaczymy, czy ja w ogóle będę miał jakiś pie... Jak będę miał pierwsze miejsce, to w ogóle najlepszy tytuł gracza, jaki mogę kiedykolwiek zdobyć chyba w tej grze. Mamy nie dość, że pierwsze miejsce na osiemset plus i jeszcze tytuł gracza wbity. Mega mocno, ale no raczej się to nie wydarzy, ponieważ tam jest jakiś Edgar cztery cuby, Leon trzy... No dobra, już tego Leona nie ma, przez jakiegoś kła został zabity, więc prawdopodobnie ten kieł ma jeszcze więcej. Ile? siedem masz? Czekaj. Proszę, proszę. To, to się może udać. Jest bardzo duża szansa, że to się może udać, że będę miał pierwsze miejsce. Dawaj, dawaj. Co? Mamy, widzowie, pierwsze miejsce i nasz ukochany, no mój ukochany tytuł gracza. No co, no, widzimy się, jak już go będę odbierał, ponieważ no to jest bardzo mocne, mocna rzecz w Brawlu. Bardzo ciężko jest ją zdobyć. No kurde, wiedziałem, że to dzisiaj dobijemy. Wiedziałem, że ja to po prostu dzisiaj dobiję. Mamy, widzowie, ten nasz tytuł gracza.
Dobra widzowie, już jestem gotów go założyć, no więc klikamy. No i co? Mamy go widzowie, mój pierwszy tytuł gracza w Brawl Stars, oczywiście na Mico. No i co? No teraz sobie pozagram kilka gierek. Wybierzemy sobie prawdopodobnie kita, no i co? My już jesteśmy, tak jak pewnie się domyśleliście, w gierce. Tutaj mamy jakiegoś Spike'a, który no mam nadzieję, że on mi, mi zniszczy tego cuba i, i łatwo go sobie wtedy zabijemy. No raczej będzie z nim no łatwo, bo no ma tylko trzy tysiące, więc uwaga, czekajcie, będziemy go mieli. M- tak, mamy go widzowie, już jest po Spike'u, no więc no co? Więc zostało nam tylko sześciu graczy, no aż bym tak chciał, jakby jak myśmy wbijali. Dobra, jak widzicie, my już jesteśmy w gie- po giereczce i no naprawdę to już będzie na tyle z tego odcinka. Widzimy się w następnych. To jeszcze macie taką szybką mega świnię. Nie wiem dlaczego mi po dziewiętnaście rzadkich, no ale co? No zawsze nie może być najlepiej. To już koniec tego odcinka, tak jak już mówiłem. Zostawcie suba, lajka i elo.